Piątkowy wieczór w Aleksandrowie Łódzkim zamienił się w koszmar. Na drodze krajowej nr 72 doszło do potwornego zderzenia sita i Audi. Siła uderzenia była tak ogromna, że przód obu aut został doszczętnie zmiażdżony. Huk wypadku było słychać z kilku kilometrów, a świadkowie mówili, że wszystko trwało zaledwie kilka sekund. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby ratunkowe, policja, straż pożarna i lotnicze pogotowie ratunkowe. Niestety, dla jednej z uczestniczek tego dramatu nie było już ratunku. 65-letnia kobieta zmarła mimo natychmiastowej reanimacji. Jej pasażerka, 58-letnia kobieta, w stanie krytycznym została zabrana do szpitala śmigłowcem LPR. W samochodzie podróżowała także 14-letnia dziewczynka ranna, ale przytomna, miała ogromne szczęście, że przeżyła. Kierowca Audi, 69-letni mężczyzna, wyszedł z wypadku niemal bez szwanku. Według pierwszych ustaleń, to on zjechał na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do czołowego zderzenia. Policja potwierdziła, że był trzeźwy. Przez kilka godzin droga była całkowicie zablokowana, a służby walczyły nie tylko o życie ofiar, ale też o każdy ślad, który pomoże wyjaśnić, dlaczego doszło do tej tragedii.